Dzień dobry wszystkim ze studia Mocno Ekolo... A ty ninja robisz?
A to znów dzień dobry?
No, to po raz pierwszy. Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego.
A no tak.
Podoba się dla mnie z tej strony Kamil i nie Kamil. I uwaga, dawno nie było.
I las wycięty.
Lecimy. No troszkę, może chore były.
Jasne.
E, lecimy z Q and A pod tym filmem. Jeżeli macie pytania, ładujcie i będziemy odpowiadać. Nie krępujcie się, naprawdę nasz pan celebryta chętnie odpowie na wszystko.
Ty odpowiesz.
Battle Engage. Ole hopy, no. O k***.
Przyjedź ty na zbiórkę i zobaczymy, czy ty będziesz się tak śmiał, jak dam zmianę.
Tomek! Da, dać to ty możesz klapsa.
Ha ha, very funny, mother.
Ale powiem ci, Tomaszu, my friend, bo tak ciągle kolarstwo szosowe, gravelowe i takie, że tak fajnie wyskoczyć na rower mountain bikingowy.
Ja się nie czuję jak na mountain bikingowym.
No to dobrze, na all-terrain bikingowym.
Tak. Super wygodna pozycja. Czuję się, jakbym jechał na rowerze
Za trzy tysiące złotych.
w prawo.
Nie, w lewo, w las. Toż to jest ro...
Tak się czuję, powiem ci.
No.
Tak, na rowerze takim. O Jezu, ciężko.
Ale teraz patrz, ja na rowerze potrafię sztuczkę, której ty nie potrafisz.
No.
Różnica między rowerami dziewiętnaście złotych. I pod górkę zablokuje Amor. Patrz, jak momentalnie odjazd się szykuje.
Ja tego nie mogę.
Dlaczego?
Nie mam blokady!
Rozumiem.
Ale mam dużą zębatkę z przodu.
Ależ ten człowiek ma przyspieszenie. I teraz uwaga, bo się przyjęło, nie wiedzieć dlaczego, ale to tylko w komentarzach, że Trek jest marką drogą. I dzisiaj mamy przyjemność ujeżdżać Marlina szóstkę i...
Talona trójkę. Czy taka przyjemność, to ja nie wiem.
Dlaczego?
Ciężko. Nie, tak poważnie, ile twój kosztuje?
Ale... Ty, ciężko, bo ci się przytyło dwadzieścia kilo.
Nie, bo pozycja nie jest racing. No ale dobra, ile twój kosztuje?
trzy tysiące pięćset dziewiętnaście.
A mój kosztuje trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli co? Czyj jest tańszy?
No twój.
Mój jest tańszy.
O dziewiętnaście złotych. To o, o kawę teraz.
I teraz, co mamy w Treku? Bardzo ładną ramę z fajną geometrią i się jedzie na tym rowerze w porządku. Tak z grubsza mówimy. Amortyzator z blokadą, napęd jeden dziesięć, ale uwaga, w tej cenie, w tym roku, co jest ważne, mamy Shimano Deore. Z przodu mamy Shimano Deore, czyli tylko trzy klasy wyżej na świecie idzie.
Co ty masz z przodu, Shimano Deore?
Manetkę.
To mów, że masz manetkę zmiany biegu w tył, Dedrę.
No przepraszam, bagnet, mam manetkę zmiany biegów i z przodu konika nie mam, ale mam amortyzator z blokadą. No i wszystkie podzespoły Treka. No i co za tym idzie, świetną obsługę posprzedażową, dostępność części z Treka. A teraz proszę w kilku zdaniach opisać twoją maszynę. Za dziewiętnaście złotych mniej.
Nie wiem, od czego zacząć. Właśnie. Ja mam taki plus, że ja mam tak.
No ramy można porównać.
No, da się stopkę i bagażnik.
Przynajmniej technicznie. No.
Mam przerzutkę z przodu, masz?
Nie mam.
Mam osiem biegów z tyłu, masz?
Dwa więcej.
Ale masz dziesięć, a ja mam dwa na osiem.
No. No i teraz pytanie, czy...
Mam manetki microshifta.
No.
Jedna rzecz, co mnie tu boli, to to, że on nie ma blokady.
No. Amortyzatora.
Tak.
No ale dobra. Bo ty masz z tyłu Shimano Akerę, czyli masz dwie klasy niżej niż ja.
A hamulce jakie masz? Ta. Ta.
No i teraz uwaga, co byś wybrał? jeden dziesięć z Dedrą, czy dwa na osiem z Akerą?
Szczerze?
No.
Wybrałbym Treka jeden dziesięć i wymienił korbę.
No jakąś dwublatową. Ale jak tu się fajnie jeździ.
Na jeden blat, ale większy.
No.
Patrz, bo się zgubimy.
Patrz, tu na jakiś highway gravelowy wpadliśmy.
Ja bym wybrał
O, tędy dawaj, Tomek, dawaj!
o tako?
No, co byś wybrał?
Dziura.
No jak ty to pokonasz? Tomek, pokaż swoją technikę.
O kur...
Ech.
Bo masz mniejszy blat. Eee.
Nie, bo ty jak zrzucisz na jedno... Czekaj, bo operator nie umie.
No jest.
Nie.
Gamoniu, chodź.
No i mów, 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 my friend.
Wybrałbym Treka i wstawiłbym większą korbę.
No. Bo...
Aczkolwiek Trek ma kozacki kolor, aczkolwiek Giant też jest w takim kolorze miedzianym.
No. Miedziany satyna.
No ale ma blokadę i to jest fajna rzecz.
W treku.
A znów dla normalnych ludzi napęd dwa na osiem to jest kozacka sprawa.
Ale, ale co jest niekozackiego w jeden dziesięć?
To, że trzeba nauczyć się biegi, bo jeden jest jeden za twardo, jeden za miękko. No i dużo ludzi zganiło, że chwalimy napędy jeden razy X, a w krosie się zachwycaliśmy, bo były trzy na osiem.
O, to zaraz usiądziemy i wyjaśnimy może tę kwestię.
Ale fajnie w krosie, fajnie w elektryku mieć więcej tych bieżków. A do ścigania, no niestety, jeden.
No dobrze, ale rower za trzy i pół tysiąca nie jest rowerem do ścigania.
Więc tu nie ma złotego środka, bo ja bym połączył te dwa rowery i zrobił dwa na dziesięć.
No.
Aha.
Z tego wziąłbym manetkę i korbę i przerzutkę, wrzucił do treka i mia...
No dobrze. Patrz, jaka ścieżka, Tomek, ładna. Widzicie? Dlatego, kochani, pan, po, pokaż Felcik ścieżkę ładną. Dlatego trzeba przyjeżdżać na Podlasie i tutaj podróżować na jednośladach. A my tam mieliśmy skręcić, tam jest to drzewo.
Nie, tu jest te drzewo.
Nie no, widzę je.
Tam jest te drzewo, nie widzisz?
Nie, bo tam jest dużo drzew.
Ale tam jest te pojedyncze.
Nie, mi się fajnie.
Prawie takie jak Joshua Tree.
Welcome to Joshua Tree, a nice quiet place in the sun.
No i co, może zrobimy sobie podsumowanie. Ja amortyzator zrobię open.
Ja nie, bo nie miałem ciągle open.
Rozumiem?
Open the door.
Dawaj, teraz trzeba tam wjechać.
Ja rzucę z tego.
Oła! Co tu się dzieje? To jest rower do agresywnego mountain bikingu. O Kyrie eleison. Tak. Easy, to twoje drzewo jest!
Twój ma opony chyba fajniejsze, wiesz?
Mimo wszystko prawie fajniejsze.
O. Ale widzę tu plus pewien u mnie w, w Giancie.
Plus dodatni?
Nie jest to mój brzuch, ale Giant na przykład ma korbę Shimano. A twój ma korbę Shimano?
To jest magia, jak ten rower stoi.
Co tam psujesz? Mój ma korbę Shimano.
Nie sądzisz, że to jest magia?
No magia. Ale jednak dwa blaty, powiem ci, to fajnie jest w terenie.
Ty, ty masz, Tomek, coraz to większą wskazówkę.
I brzuch!
Nieprawda. Dla, jesteś zbyt surowy dla siebie.
Jedna rzecz, co mi w Giancie, wiesz co, i dużo ludzi narzeka, że kierownice są szerokie.
Dobra, podsumowując, bo od czegoś trzeba zacząć. Mamy dzisiaj dwa rowery, które się cenowo nie różnią, bo dziewiętnaście złotych to trochę jest, ale to przy takiej kwocie nie jest duża różnica. No i pytanie kluczowe w sumie są dwa. Który, Tomek, wybrałbyś rower? To jest pierwsze.
Nie mogę być, nie mogę wybrać żadnego.
Dlaczego? Masz do wydania trzy i pół tysiąca złotych i szukasz roweru i masz te dwa do wyboru.
Bo tu mi się poda...
I szukasz roweru do jeżdżenia sobie, lubisz po lesie ganiać, lubisz wszędzie jeździć, bo tymi rowerami spokojnie można jeździć po mocnym terenie można.
No to jeżeli znam i wiem jak blokada po co, to bym wybrał Treka.
No.
Bo blokada by mi się przydała, ale znów tu podpowiada serce, tam rozum.
A dlaczego tam?
Bo tam mam dwa biegi i mogę pod górkę hyc, myk i, i mogę przyspieszyć i pod górkę jak nie dam rady.
No i dobrze, no i teraz wyja- wyjaśnijmy, bo to...
Leci!
Kurde mole, nie strasz mnie. Aż się wystraszyłem. Żyję?
Ale,
Taki dobry stojek był.
Ty, ale można powiedzieć, że ja sam na siebie pułapkę zostawiłem.
ale, ale kino akcji, co?
No i co? I co byś wybrał?
I tu, i, i tu jest, nie, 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 bo to trzeba dokończyć. I, i tu jest pytanie numer dwa.
No.
W sumie poruszone pod jakimś tam wcześniej.
Będę stał tak, to brzucha nie widać. No.
Tak, nie, nie, nie widać. W ogóle ta różyczka taka, która jest na tej... Ko... Jasne.
Tak powinno być, o.
trzy D, no. Bo trzeba raz na zawsze rozwiać wątpliwości pomiędzy, czy wybrać napęd jeden iks czy dwa iks, bo rzeczywiście raz wychodzi, że mówimy tak, raz wychodzi tak. To je, ma jakieś uargumentowanie tam logiczne i proszę przedstawić swoją koncepcję.
Tu koncepcja jest taka, że jest mniej myślenia, mniej wajchowania, bo nie trzeba prawą i lewą ręką biegów zmieniać. Aczkolwiek ta koronka...
Brzmi to bardzo trywialnie, ale jest to też super mega wygodne.
Tak, aczkolwiek ta zębatka trzydzieści z przodu to jest mało.
No. A dlaczego mało? Bo rower za trzy i pół tysiąca kupuje człowiek, któremu się nie śpieszy, on się nie będzie ścigać.
Ale ludzie tacy chcą z górki szybko zjeżdżać.
No to będzie jechał szybko.
Dlatego ja mogę mieć i trzydziestkę z większą masą i tak zjadę.
No. A napęd dwa iks?
dwa iks pod górki daje więcej możliwości.
No, że masz więcej biegów.
Tak. No ale tu jest blokada, co urzeka mnie to pod górkę, bo nie pompuje amortyzator.
Tylko... No. Ja osobiście jestem za prostotą. Jak się byście mnie zapytali, który bym rower wybrał z tych dwóch, to bezapelacyjnie wybrałbym Treka. Prostszy napęd jeden dziesięć, dwie klasy wyżej, przerzutka tylna, śliczna rama, naprawdę z bardzo fajną, wygodną geometrią, naprawdę przyjemnie mi się na nim siedziało.
Blokada.
Amortyzator z blokadą, no nie mam tu rzeczy, do której bym mógł się przyczepić. Komponenty Bontragera, chwyty wyprofilowane, aby rączki nam nie drętwiały.
Tak, opony też chyba moim zdaniem są fajniejsze od Kendy.
No. Jedyną przewagą Gianta tak naprawdę, bo tu i tu mamy dożywotnią gwarancję na ramę, jest mnogość biegów, tak?
dwa na osiem.
I korba Shimano, bo tam jest jakaś tam po prostu aluminiowa.
Tak, ale dam se rękę uciąć.
Nie dawaj ręki uciąć.
Czemu? Dam se rękę uciąć, że ten Giant w przyszłym roku nie będzie miał tego napędu.
No. Tak, ale i teraz uwaga, jaka jest ciekawostka. Bo się przyjęło gdzieś tam kiedyś, że Trek jest rowerem droższym, że marketing, że coś tam. No to teraz sami sobie ocencie. dziewiętnaście złotych różnicy. Dwie grupy wyższa przerzutka tylna, amortyzator z blokadą, wprawdzie mniej biegów. A tu Giant, który zawsze uchodził za markę tańszą, tu gdzieś przy pandemii został błąd popełniony, bo tu za bardzo cena podskoczyła.
Tak. Znaczy ona aspiruje, aspiruje już chyba do marki nie premium, a bardziej premium elitarna taka.
No. Aha, taka platynowa.
No. Tak, taki jak... Tak, tak, tak.
Rozumiem.
Także tu myślę, że Giant jeszcze wyskoczy.
Ale to też, słuchajcie, bo to nie można powiedzieć, ja będę bronił tego stwierdzenia, nie można powiedzieć, że ten jest drogi, ten jest tani, czy odwrotnie, ponieważ są segmenty rowerów, na przykład rowery szosowe, gdzie tu mamy za piętnaście tysięcy rower na kołach karbonowych na sto pięć, gdzie no dokładnie, to trzeba skrupulatnie analizować.
Tak, gdzie w tej marce tego nie uświadczysz?
Ja bez dwóch zdań z tych dwóch rowerów wybrałbym Treka!
No ja czytam ostatnio takie, czasami zdarza mi się coś czytać, że jakiś artykuł czytałem, nie, nie pamiętam gdzie i w czym, że marki takie jak Giant, Trek i te wszystkie te takie światowe, to mają problem ze zrobieniem tanich rowerów.
No. A co to jest na przykład krzyżówki, yy, książka telefoniczna? No.
W tych drogich są niezłe.
Dlaczego? Dlaczego?
No nie wiem, no i mają problem jakoś, no.
No ale to nie jakoś było uargumentowane, czy ktoś się tak powiedział?
Nie, właśnie nie było.
A, no to, y, to ja napiszę artykuł, że nie mają problemu.
No to napisz taki artykuł.
No i dziękuję bardzo.
Wiesz, jak stąd ciężko wyjechać będzie teraz?
Nie.
No tu jest pod górkę.
Nie, z górki tam dam.
Ja tamtędy nie jadę.
Co ty?
Tam jest trawa wysoka i kleszcze mogą cię
Jak tak ciebie słucham, to ty się chyba niczego nie boisz.
zaatakować.
Dobra, jadę, tylko najazd. O Jezus.
O, i dlatego mi się przydaje ten napęd.
O, i to jest dopiero... O! A ja co, niby, że nie jadę za tobą? Jak sarenka.
Jak na maratonie kresowym.
Ale też chciałem jeszcze spróbować coś mądrego powiedzieć. Chociaż spróbuję. Tomek, a masz takie dziwne wrażenie, że dwa i pół tysiąca, jak testowaliśmy wtedy Treka i Crossa, to takie rowery mocno niepewne, a już za trzy i pół tysiąca można naprawdę dobrze rowerem poganiać w terenie?
No. Nie.
Ja mam.
Ja mam tu takie wrażenie, że moja masa znów wygrywa i nie trzeba większej zębatki wtedy.
Ale ja tym rowerem jadę i czuję się pewnie.
Ale ty pedałujesz, a ja nie.
No nie, nie chodzi o to, że tam grawitacja.
A, że pewnie, tak?
Że pewnie. Marlinem cztery jechałem.
To nie pewnie. Ale krosem pewniej się czułem, wiesz?
No, a z,
Tym za dwa osiemset niż tym, niż tym Giantem.
a z kolei tym Trekusiem to elegancko tego.
No i co, ile chcesz, żeby on ważył?
No po, pokaż jak tyrka i zważ.
On nie tyrka.
Pokaż jak tyrka.
No ale tyrka, no.
Nie no, to nie jest te tyrkanie.
O kur... <laughs> Kyrie eleison.
Mów.
czternaście dwieście pięćdziesiąt przyjmijmy welce. Welce, czyli twój M K.
Obserwuj teraz, obserwuj teraz jak zejdę poniżej czternastu kilogramów.
Ale to jest M K. A tyrkać?
Tarę klikam.
No to lepsze. Nadal to nie to.
Lepiej nie mówić. No ile?
No kurczę.
Ile?
czternaście.
czternaście dwieście.
Przypominam w M C. Więc do L-ki trzeba doliczyć dwa rozmiary, czyli jakieś dwieście gramów.
Bo lakier ładny dużo waży.
Wiesz dlaczego? Bo opony są ciężkie, dwa i dwa, tam są dwa i jeden. I co? I mój ma przerzutkę z przodu i dwie koronki i manetkę.
Dobra, i tak bym wybrał treka.
Powiem tak, mam dwa rowery, Marlina szóstkę i Talona trójkę. I taki jest problem, że Ten talon już był, więc pójdzie znów tutaj. Bo on już był, tylko w innym kolorze. Tu trek, no jest ładny, on się podoba dla mnie. I treka damy tu, tu już poligony, podwójnie, potrójnie wiszą, treki, podwójnie, potrójnie, trzeba to wszystko zwalić.
Trzymajcie się do następnego razu. Pamiętajcie, raty zero procent mamy na platformie. Coś powiedz.
Coś powiedz, że na platformach wysyłamy.
I dzwonki, lajki, subskrypcje i lecimy dalej, co?
Lecimy na Szczecin.
Ciężko pracować.